Witamy w studiu live MEDINCUS i Polityka Zdrowotna kropka com. Ze mną jest pani doktor Natalia Czajka, która jest pedagogiem specjalnym z Centrum Słuchu i Mowy MEDINCUS w Kajetanach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani Natalia jest osobą, która znakomicie zna się na terapiach dzieci i chciałam zapytać o taką rzecz. Niegrzeczne dzieci. Czy czasem nie oznacza to kłopotów ze słuchem?
E, to prawda, jest to taka, możemy nazwać to nawet łatka, która jest przypisywana dzieciom, które mają trudności w zakresie przetwarzania słuchowego.
Kręci się, nie słucha, nie wykonuje poleceń.
Odwra- to prawda, odwraca się, nie jest zainteresowany tokiem lekcji. Mm, u takiego dziecka, które słuch obwodowy ma w normie, bo to, to jest, są jakby jest kilka ważnych aspektów, które trzeba poruszyć w przypadku takiego dziecka. E, te dzieci słyszą bardzo dobrze, ale trudności pojawiają się na wyższych piętrach drogi słuchowej. I dla takiego dziecka czasami na przykład mucha, która wleci do sali lekcyjnej, e, otwarte okno, na którym, e, za którego słyszymy na przykład W F, e, są dźwiękami, które bardzo łatwo je rozpraszają, które są dla nich tak samo atrakcyjne jak na przykład głos nauczyciela.
Jest ciekawsza.
Więc to są, są to dzieci, które właśnie mają często przypisywaną taką łatkę dzieci nieuważnych, dzieci niegrzecznych, które nie wykonują poleceń, szczególnie takich złożonych. Kiedy mówimy o takich złych warunkach akustycznych, w szczególności wtedy ma to ogromne znaczenie.
Czyli mówimy również o dzieciach, które mogą mieć trudności z nauką, bo są ciągle rozproszone.
Zde- Zdecydowanie tak. Tutaj wśród dzieci w wieku szkolnym takie trudności mogą występować w zaledwie kilku procentach, jeżeli chodzi o populację dzieci zdrowych. Niemniej jednak na przykład u dzieci z dysleksją, czyli tak zwanymi specyficznymi trudnościami w nauce czytania i pisania, to jest między czterdzieści a sześćdziesiąt procent. Więc takich dzieci powiedziałabym, że w każdej klasie e, możemy e, szukać.
Czy jest jakiś wiek, w którym możemy tych dzieci poszukać mocniej? Czy w którymś, czy w jakimś wieku takie dysfunkcje pojawiają się częściej?
Generalnie, jeżeli chodzi o diagnozę, to możemy ją wykonać dopiero od szóstego roku życia. Wtedy mamy opublikowane normy dla populacji dzieci w języku polskim i do nich możemy się stosować, jeżeli chodzi o samą diagnozę. Oczywiście dzieci młodsze, które wykazują trudności w zakresie słuchu, rodziców coś niepokoi, e, zawsze musimy sprawdzić słuch obwodowy i to jest oczywiście możliwe u dzieci w wieku młodszych, ale diagnoza procesów przetwarzania słuchowego, czyli tych procesów, w których dźwięk tak naprawdę, który można powiedzieć, że jest drganiem przecież, który wpada przez nasze ucho i jest zamieniony przez wszystkie struktury ucha i jego wszystkie elementy w impuls bioelektryczny. I tam na, na poziomie naszej kory słuchowej ten dźwięk jest przetwarzany. Tam wcale nie wpadają zdania, mowa, sylaby, głoski, jakbyśmy tego szkolnie nie podzielili, tylko dźwięki o różnych parametrach. I złożoność testów, które wykonuje się u dzieci, żeby te procesy zweryfikować, sprawdzić, jak te umiejętności słuchowe u nich przebiegają, jest dość skomplikowanych, więc po pierwsze potrzebujemy sześciolatka, bo A, mamy normy, B, potrzebujemy dziecka, z którym jesteśmy w stanie współpracować, Który zrozumie polecenie, jest na odpowiednim poziomie, jeżeli chodzi o komunikację, żebyśmy byli w stanie pewne procesy po prostu u niego sprawdzić, bo jeżeli będziemy mieli tą diagnozę dobrze zrobioną, to wtedy jesteśmy jak najbardziej, najlepiej w stanie przygotować to dziecko, jeżeli chodzi o terapię e, i dalsze jakby kroki postępowania.
Ja specjalnie zapytałam o wiek, w którym występują te kłopoty z koncentracją, jak to często się mówi. Czy takie problemy mogą przejść same, czy one zawsze wymagają terapii? A jeśli ktoś się nie podda terapii, czy będzie miało to jakieś konsekwencje w przyszłości?
Jest to bardzo złożone pytanie i tak naprawdę zawsze zależy od, od, od pacjenta i każdego musimy traktować indywidualnie. Nie ma terapii, która jest opracowana, która by pomogła wszystkim e, i na wszystkie trudności, jeżeli chodzi na przykład o procesy przetwarzania słuchowego, więc zawsze ta indywidualna historia pacjenta, jego wyniki badań, jego funkcjonowanie. Zdarzają się pacjenci, którzy mają na przykład obniżone wyniki procesów przetwarzania słuchowego, ale funkcjonują bardzo dobrze. I to są właśnie pacjenci, których kontrolujemy. Prosimy, żeby zgłosili się na wizytę kontrolną za sześć, dziesięć, dwanaście miesięcy. A mamy dzieci, które na przykład mają bardzo dobre wyniki testów, ale funkcjonują dużo gorzej. I to jest dziecko, bo zawsze liczymy człowieka, a nie jego wyniki badań, więc to jest zawsze bardzo istotne, żeby połączyć dane z wywiadu, jak najwięcej informacji, które mamy o dziecku, od rodziców, od środowiska szkolnego, czy od specjalistów, którzy tym dzieckiem się zajmują, czy ono funkcjonuje w takim czy innym obszarze. Te dane normalizacyjne, które mamy, to też są zakresy, więc czasami mamy dziecko na przykład w dolnych zakresach, ale normy, więc wiemy, że też jest kandydatem do tego, że absolutnie nie możemy go e, nie zweryfikować za jakiś czas, czy on w swoim rozwoju dalej rozwinie te umiejętności słuchowe, bo one się będą rozwijały między szóstym a dwunastym rokiem życia. Potem już są takie jak u osoby dorosłej.
Jakie dzieci trafiają do Pani pod opiekę?
Do mnie pod opiekę trafiają właśnie sześciolatki w, wzwyż, czyli ten moment, kiedy możemy wykonać diagnozę, bo tym się zajmuję na co dzień, zajmuję się i diagnozą, i terapią dzieci, które mają trudności w zakresie przetwarzania słuchowego. Są to dzieci, które mają wykluczone niedosłuch obwodowy, czyli wiemy, że ich ucho działa, ich uszy działają prawidłowo. Jest to zweryfikowane badaniami obiektywnymi, subiektywnymi i my w tym momencie jesteśmy w stanie właśnie sprawdzić te wyższe funkcje słuchowe, czym się zajmuję właśnie na co dzień i takie dzieci prowadzimy w formach terapii stacjonarnych, zdalnych. Tych opcji jest bardzo wiele.
Jakie terapie Pani proponuje?
Jak powiedziałam wcześniej, nie ma terapii, która jest dobra dla każdego pacjenta, więc bardzo ważne jest zawsze indywidualne podejście do pacjenta. Tych terapii, które są dostępne na rynku dla pacjentów z zaburzeniami przetwarzania słuchowego, jest bardzo wiele. Zależy to też od doświadczenia osoby, która będzie takie, takiego pacjenta prowadziła, bo wiemy, że jedne terapie na przykład są tak zwane bierne i aktywne. Bierne, czyli takie, które nie wymagają współpracy z dzieckiem, a aktywne, które wymagają jego ćwiczeń i aktywnego uczestnictwa. Więc na przykład jeżeli mamy dziecko, które nie współpracuje z nami, które Na przykład dziecko z całościowymi zaburzeniami rozwoju, gdzie mamy utrudniony kontakt, no to na przykład zaproponowanie mu treningu aktywnego, kiedy polega na tym, że ile wypracuję, tyle mam, nie jest dobrym rozwiązaniem. W ramach Centrum Słuchu Mowy MEDINCUS mamy terapię S P P S S, czyli stymulację polimodalnej percepcji sensorycznej metodą, metodą Skarżyńskiego.
Trudne.
Jest to terapia, która właśnie jest realizowana w formie zdalnej i stacjonarnej, co jest rzadko stosowane, niemniej jednak ob-, ob-, obroniło się to publikacjami w różnych czasopismach naukowych, gdzie zweryfikowaliśmy skuteczność terapii zarówno w formie zdalnej, stacjonarnej, więc wykorzystując telemedycynę, nasi pacjenci mogą te same zajęcia, które mają w gabinecie u terapeuty, zrealizować w domu. Więc też na przykład jest fajnym rozwiązaniem, bardzo fajnym i skutecznym rozwiązaniem dla dzieci, dla których na przykład przyjechanie do ośrodka, nie mówiąc oczywiście o takich aspektach ekonomicznych, gdzie dojeżdżanie do ośrodka, e, dzień wolny, nie wiem, rodzica albo nawet ich ki-, kilka wolnych, bo te terapie to są z reguły treningi, które odbywają się codziennie przez ileś dni, jest bardzo istotne, więc ten pacjent na przykład poza tym, że nie musi przyjeżdżać, ale dla jakiego będzie wyzwaniem, żeby się pojawić w gabinecie, bo jest to zawsze obca osoba, obce miejsce i dla takich pacjentów też ta forma zdalna jest wspaniałym rozwiązaniem, ponieważ możemy zrobić te same rozwiązania w domu i w ośrodku.
Ja rozumiem, że każde dziecko, każdy pacjent ma inne rezultaty takiego treningu. Czy pamięta Pani jakiś spektakularny przypadek, o którym może nam opowiedzieć?
Spektakularny... Spektakularne to są zawsze te najtrudniejsze.
Tak się domyślam.
<laughs> Ci, e, ci, ci, którzy osiągają efekty, którzy wychodzą, przybijają piątkę i zawsze mówię, że spotkajmy się gdzieś na mieście, e, przechodząc, e, żeby już nie, nie, nie wracali do nas więcej. Ale te spektakularne, e, powiem tak, efektywność tej terapii jest naprawdę bardzo duża. My w tym roku obchodzimy dziesięciolecie tej terapii. Opublikowaliśmy tutaj na, na konferencji, na której jesteśmy, dane z dziesięciu lat, to jest ponad cztery i pół tysiąca pacjentów. I takie metadane, które pokazaliśmy, tylko potwierdziły wysoką skuteczność. Niemniej te, te trudne przypadki to są ci pacjenci, na przykład u których ten niedosłuch występował, tak zwany niedosłuch przewodzeniowy, czyli dzieci przez długi czas funkcjonowały trochę tak, jakby miały głowę pod wodą, ponieważ ten niedosłuch przewodzeniowy powoduje, że pełen świat dźwięków nie jest w stanie do tego pacjenta dotrzeć. Więc takim moim rekordzistą, o którym mówię, to jest dziecko, które miało chyba siedmiokrotnie drenaż jednego ucha i ośmiokrotny drugiego, czyli bardzo krótkie były momenty, kiedy to ucho było tak zwane suche i mogliśmy wejść z terapią. Było to ogromnym wyzwaniem, ale niedawno miałam tego pacjenta na kontroli. E, ma w tej chwili, zaczynaliśmy pracę jak miał lat chyba sześć, w tej chwili już e, ma lat dwanaście e, i przyjechał na kontrolę i mogłam nareszcie mu powiedzieć, że e, już się tutaj więcej na ten moment nie mamy potrzeby widzieć i nie e, zapisali się na wizytę kontrolną. Więc to było naszym ogromnym sukcesem i szczęściem rodziców i moim zarówno.
To chyba polały się łzy szczęścia po obu stronach.
Tak, a, a pacjent stwierdził, o to szkoda, bo ja tak lubię tu przyjeżdżać.
O, to tym bardziej było płakanie.
<laughs> To prawda.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
A Państwa y, przyjdzie mi pożegnać. To już nasza ostatnia rozmowa, także do zobaczenia.